Hej! Dzisiaj kolejny dzień kopania będzie. Ale rano się nie dało, bo ani do roboty i ani na wykopki, bo mróz. Ale się ociepliło, ile teraz mamy? dziewięć stopni. No, to do zobaczenia w lesie. Teraz trzeba się rozpakować i w drogę idziemy. Zobaczymy, gdzie co dziś wyjdzie. Idziemy do tego samego lasu, takiego gęstego. No tam ostatnio trochę fantów powychodziło. Już jesteśmy. Będziemy tu zaczynać. Idziemy. Pierwszy sygnał osiemdziesiąt. To trzeba wykopać. Chociaż przy drodze to może być kapsel. A, kurde. Obrączka. Kurde, pierwszy sygnał już. Fajny fant. Komisyjnie wykopany. Już jakieś tam zdobienia są. Chyba pozłacany był. W domu wyczyszczę to. Jak będzie coś ciekawego, to zrobię zdjęcia i opiszę. Idziemy dalej. Trzeba się trochę poprzedzierać przez te gęstwiny, ale myślę, że myślę, że będzie warto. Tu mam jakiś sygnał czterdzieści pięć, albo folia, albo szczepionka na lisy. Będziemy zaraz.
No nie. No to ozdóbka była kiedyś. A teraz to jakiś tylko drucik na złom. Dobra. Szkoda czasu. Idziemy dalej. No tak, wykopane. Nie nagrywałem na żywo, ale kurde, o, nawet wyleciało to dzwonka. Ale nie jest całe już uwalone. Dobra. Nie szkoda. Idziemy dalej. Kolejny sygnał. Wysoki dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt cztery. Dalej. W dołku. Dobra, wykopane. Dalej dziewięćdziesiąt cztery. I D się nie zmienia. Muszę uważać na, na bobki. Kurde. Jest tutaj monetka. Już widzę pięćdziesiąt fenigów. Ale to jest Republika Weimarska. O kurde, jeszcze spadło. Muszę sprawdzić, czy jeszcze czegoś tam nie ma. Jeszcze jakiś tam sygnał. Słychać. Jakiś gwóźdź. Dobra, idziemy dalej. Ma coś jakiś sygnał wykopany. czterdzieści sześć, czterdzieści dziewięć. Ale taki słabiutki. A, słabiutki, bo, bo to cienka blaszka, by nożyk wygląda do tapet. Ale to jest zwykły nóż kuchenny, połamany. Dlatego tak cienko było. O, też coś tam jest kawałek jakiegoś gravelu nieznajomego pochodzenia. O, taki piramida taka. Dobra, idziemy dalej.
Sygnał osiemdziesiąt. O kurde, dobra, włączę się. Jak coś wyskoczy. Z tej dziury wyskoczyła monetka. Ale... Ale nie wiem co. Nic tam nie widzę. Jak wyczyszczę w domu, a coś będzie widać te wrzucę zdjęcie. Idziemy dalej. Teraz takiego dołka pod drzewem samym trybik od zegara, no, kółko zębate. Do następnego dołka. Kolejny sygnał sześćdziesiąt siedem w dołku. Och, monetka. Nie, za grube. Za grube na monetkę. O. Kolejna obrączka. No. To jest obrączka. Nie wiem, to wszystko takie jakieś, nie wiem, nie, nawet chodzi. No, chodzi. O. Już myślałem, że zostanie. Dobra. Idziemy dalej. Sygnał osiemdziesiąt cztery. Zobaczymy. Zakopane. O, monetka. Taka monetka. A to jest boratynka chyba. Tak się za bardzo nie znam, ale chyba tak. Dobra, idziemy dalej.
Teraz z takiego dołka sygnał był polmosowy. Ja nie nagrywam, bo to polmos. A tu zapinka od mankietu. Hmm. Aluminiowa. Dobra, idziemy dalej. Teraz już mam wykopany sygnalik, ale to nie ten. To tu obok już go widzę. To jest jakaś monetka. A to P R L. O, dwa złote P R L. Dobra, idziemy dalej. Po wykopaniu kilku polmosów, drucików i innych badziewi. Znowu jakiś sygnał ciekawy, ale żeby to na polmos nie był. O, znowu. No, to jest od fajki zatyczka. Czy klapka, no. Dobra, idziemy dalej. Sygnał osiemdziesiąt pięć. Tam razem. Byle znowu jaki drucik nie był. Czy może być, ale nie, no ale miedziany. O, monetka chyba. No, też monetka. O, chyba P R L. Ale to jest aluminiowe. dziesięć czy dwadzieścia groszy chyba. Dobra, idziemy dalej. Sygnał na, na wierchu był. Kopłem nogą i wyleciało. Jakieś kółeczko. O, jeszcze jest napis. Jakaś marka narzędziowa. dziewięć pięć jeden T P K. Hmm. Ale w takich baziołach przechodzi. Zobaczymy, co tu wyjdzie. Teraz z takiego doła sygnał był fajny, wysoki, jak na aluminium, a to złotówka P R L. Do następnego dołka. Kolejny dołek wykopany, może nie dołek, ale takie coś małego. I monetka jakaś, ale nie wiadomo co.
No. Chyba P R L może jakiś. Jak się doczyszczę, to, to pokażę. No, teren ładny. I kolejna krągłość z takiego dołka. Ale już wiem, co to jest. Jest dziesięć feników. Tak. Cesarstwo niemieckie. Hmm. Ale głęboko było. A tu jeszcze znowu z takiego dołka wyskoczyło coś okrągłego. Ale to, tu nic nie ma. Nie, to jest e, pokrętło do lampy naftowej, tak. A tu są jakieś zdobienia. Dobra, idziemy dalej. Znowu wykopana jakaś monetka. Ale znowu taka blaszka, że nie wiadomo co, kurwa. Ciężko. Niektóre fajne wychodzą, a niektóre to nie wiadomo, o co chodzi, no. Dobra, jak coś wyjdzie na niej, no to będą zdjęcia. Jeżeli nie, no to, no to wiadomo, nie będzie zdjęć. To jest ciekawy sygnał, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć. A, monetka. Ale co to za monetka? Chyba współczesna. Chyba, nie wiem, nie widzę. Kurczę. Tak to jest, jak człowiek jest ślepy. No, chyba współczesną, chyba orzeł. Dobra, idziemy dalej. Dobra, idziemy powoli ku samochodowi. Jeszcze zrobię podsumowanie, jak mi baterii wystarczy, bo zapomniałem naładować. I tak chodzę na resztki, jeszcze mam dwie, ale też nie naładowane. Dobra, włączę się przy samochodzie. I tak, koniec na dzisiaj. Wracamy na parking, spakować się, podsumowanie i do domu.
Poszukiwania zakończone, czy owocne, to sami ocencie, bo widzieliście, co wyszło. Zaraz pokażę jeszcze, tak. Tu mam powystawiane, tu mam co? Śmieci, druty, druty pójdą na złom, wiadomo, że to miedziane. No a to cały haspel się powyłaził. Tu najbardziej, no to pierwsza znajdka, ale to będzie jakiś miedziany czy mosiężny. To się w domu wyczyści, to będzie no, boratynka, pięćdziesiąt fenigów i no, niektóre monetki nie wiadomo, co to są za monetki. No i tyle. Dobra, jeżeli się podobało, to zostawić lajki, subskrybować kanał, bo będzie może więcej filmów. Zobaczymy dalej. Nara, cześć. I jeszcze dogrywam, bo tu dostałem od kolegów fajną łopatkę Gold, Krzysztof Vlog. <laughs> Z Ryci i pierwsze miejsce dla nas. To, to jeszcze raz. Do następnego, hej.